Ale schodzi. No dobrze, Szymon, ale powiedz mi w zasadzie, dlaczego ty mnie tu przyprowadziłeś do warsztatu samochodowego? Czyścimy silnik, a mój program jest o płynach do mycia i do kąpieli.
No, tak się niestety składa, że ta substancja jest wykorzystywana jako składnik żeli do kąpieli, mydeł w płynie, wszystkich środków, które mają się pienić i nas czyścić.
Zobaczmy sobie pierwszy z brzegu. Po pierwsze, zawiera naturalne mydło. Mydło z zasady jest zasadą chemicznie, więc w ogóle dla skóry nie jest dobre. Hipoalergiczny jest słowem nadużywanym w kosmetykach. To jest bardziej taki chwyt marketingowy, który nam mówi, że to jest produkt dla skóry wrażliwej, że każda skóra może go używać. Ale jak spojrzymy na skład, to tak na dobrą sprawę na drugim miejscu już mamy sodium laureth sulfate, jeden z dwóch najczęściej używanych składników myjących i najbardziej podrażniający skórę.
Mhm. Do wyrzucenia.
Zdecydowanie.
Dalej.
Mamy produkt, który ma napisane bez parabenów, bez składników koloryzujących.
Mhm.
Natomiast na drugim miejscu znowu jest wspomniany sodium laureth sulfate, a na trzecim kokamidopropylbetaina. Dwa mocno myjące, mocno pieniące się, bo my lubimy pieniące rzeczy, mocno myjące produkty, wysuszające skórę, podrażniające skórę.
Panie profesorze, czy nadużywanie płynów intymnych może prowadzić do konkretnych chorób?
Badano wpływ używania bardzo częstego żeli do higieny intymnej, do kąpieli na występowanie raka jajnika. To jest bardzo dziwne zjawisko, bo tak naprawdę wydawałoby się, że nie ma to żadnego połączenia, a jednak.